Elmiko, polski lider w produkcji medycznej aparatury neurologicznej, prezentuje innowacyjną aparaturę E E G DigiTrack Biofeedback. To przełom w terapii, treningu, rehabilitacji. E E G DigiTrack Biofeedback to innowacyjna terapia dla chorych pacjentów oraz efektywny trening dla zdrowych osób. System daje natychmiastową informację zwrotną o pracy Twojego mózgu. W ten sposób E E G DigiTrack Biofeedback pozwala przywrócić wzorce fal mózgowych do optymalnego zakresu funkcjonowania. Skutecznie wspiera w leczeniu zaburzeń neurologicznych. Regularne sesje mogą poprawić zdolności kognitywne, usprawnić koncentrację i ulepszyć pracę umysłu. Jest również niezwykle skuteczny w walce z uzależnieniami. Treningi wzmacniają kontrolę nad procesami neurofizjologicznymi zachodzącymi w organizmie, poprawiają zdolność koncentracji, szybkość i efektywność uczenia się oraz pobudzają kreatywność i pozytywne myślenie. Terapia biofeedback zalecana jest w przypadku leczenia zespołu nadpobudliwości ruchowej, leczenia zaburzeń ze spektrum autyzmu, zaburzeń opozycyjno-buntowniczych i zaburzeń rozwoju psychomotorycznego wieku dziecięcego. Pomaga również zwalczyć trudności w czytaniu, pisaniu czy uczeniu się. Terapia biofeedback ma zastosowanie przy leczeniu zaburzeń nastroju, lęków, depresji, zaburzeń snu czy napięciowych bólów głowy.